Hej, cześć, siemano, witajcie z tej strony Miego i witam was na moim kanale w kolejnym odcineczku z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa oczywiście, odcinek numer siedemnaście, z tego co dobrze pamiętam. I słuchajcie, tak jak w poprzednim odcineczku mówiłem, przygotowałem dzisiaj dla was akcję z oczywiście z ładowaniem e, tutaj palet, e, żeby zobaczyć, co tutaj się w ogóle dzieje, bo mi się wydaje, że tutaj stanęła produkcja, e, że tutaj stanęła produkcja tych, tychże palet. Wyłączymy sobie minimapkę. No i po... O, widzicie, już następna się pojawiła paletka, więc tak, to dobrze, miałem rację. To jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że prawdopodobnie te paletki mi się zbugowały, że one się nie ładują do pełna. Kto odcineczka oczywiście poprzedniego nie widział, to w prawym górnym rogu będzie za chwilę się pojawi odniesienie, także zapraszam. A jeżeli chodzi o ten odcineczek, to pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żeby zostawić łapeczkę w górę, żeby zostawić łapeczkę w górę i komentarz, i pamiętajcie, żeby filmik oglądać do końca. O, co, coś tutaj mi się uda, czy mi się nie uda? Bo bym chciał cię jeszcze złapać, wysunąć cię troszeczkę, podnieść, o, nie, coś tutaj, coś mi się tu buguje, no dobra, ale może sobie załadujemy już to i zobaczymy, co tutaj się będzie działo dalej. Czy będą się jeszcze pojawiały paletki, czy nie. Na pewno będę... Aha, poczekajcie, czy ona ma pięćset litrów? Tak, ona ma chyba pięćset litrów ta paleta, tak? Paleta pięćset, dobra. Czyli możemy załadować, bo pięćset to jest pięćset to jest max, więc tutaj e, nie wiem, czy ja tam tych palet przez przypadek po prostu nie ruszyłem. Oj, dupa. No tutaj jak tak zrobimy z tą paletą, to ona nam się później niech będzie chciała odłączyć od wideł. E, powiem wam, że tutaj ten kramerek to jest taki trochę duży na tą, e, tutaj na ten winkiel. Nie wiem, czy tego płotu, serio nie będę musiał z tego płotu zrezygnować, bo ten płot tutaj troszeczkę no jest, powoduje taką ciasność, nie? Ciasnotę taką. O, dobra. I bym cię wepchnął trochę jeszcze. Dasz się jeszcze wepchnąć trochę? Przyczepka mi odjeżdża, jest kurczę. No, dobra, udało się. Dobra, tu zostawimy te dwie przyczepki i będzie. A teraz te sobie załaduję na pick-upa. I powiem wam, że tak, tutaj podejrzewam, że one są zbugowane i że jak je usunę, to się już może nie będzie bugowało. No, ona ma dwieście litrów, czterdzieści procent. I tu się nic nie dzieje, bo to są te palety, które się pojawiły na początku. O kurde, sarna. O matko jedyna, co tu się dzieje? E...
To są te paletki, które się tutaj pojawiły na początku, że tak powiem, w tej szklarni. I tutaj o, myślałem, że one się wypełnią i tak czekam, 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 czekam i się doczekać nie mogę. Duży jest ten, duży jest ten kramer, naprawdę. Chciałem tak, chciałem tak zahaczyć. Chciałem tak zahaczyć tą paletę i ją ściągnąć. O, tak. O, dobra, udało się. Można powiedzieć mało wiele. No i tam delikatnie. No, karoseria jest porysowana ewidentnie tutaj widłami. No ale co poradzisz, jak nic nie poradzisz, takie narzędzia mamy, nie? Yy, teraz tak sobie też myślałem, że można by było może... O, słychać jak się podlewają. E, można by było je ręcznie może też ładować. Mam tego Power Toola, czyli ten, ten wiecie, mogę sobie włączyć tego Super Strange'a i po prostu dać sobie z tym radę ręcznie. No ale jednak po to jest ładowarka, żeby sobie e, tymi narzędziami tutaj, tutaj działać, nie? Dobra, i teraz sobie byśmy... O, o, a co ty się tu bugujesz? Ej, słuchajcie, to prawdopodobnie jest tak, że ona mi się o powietrze blokuje. Aha, czyli może być tak, że ta paletka jest, widzicie, ona łapie wielkość normalnie pełnej, pięciusetlitrowej, ale ma dwieście litrów, czyli tutaj psa przyjechałem, czyli tutaj jest coś, e, coś zbugowane. No dobra, mam nadzieję, że się już więcej tych palet takich nie będzie pojawiało zbugowanych. No miej, miejmy nadzieję, że już tu wszystko, wszystko będzie sikalafon, jak to mówią, czyli że będzie pięknie działało, bo już te późniejsze się pojawiały normalne. Chyba że taka, wiecie, odrzut produkcyjny możemy to nazwać, sobie tak to wytłumaczmy, ten ich błąd ty, tego studia. E, cały czas jakieś tam poprawki. Strasznie wrażliwy na gaz jest ta ciężarówka i tak strasznie słabo hamuje. No ale na szczęście to nie jest życie codzienne. Dobra, bo tam chyba już też, chyba już też coś tam się zbugowało. Jeszcze tylko zobaczę, czy się nagrywa. Dobra, wszystko się nagrywa, jest fajnie. Gasimy, wysiadamy. Ładujemy się do pick-upa, zamykamy burtę, zapinamy pasy. Coś mam tak ostatnio kamerę strasznie oddaloną na początku, jak pierwszy raz wsiadam do, do pojazdów, to mam tak strasznie kamerę daleko. Muszę, muszę sprawdzić, skąd to się bierze. Dobra, teraz słuchajcie tak. Ja bym chciał jechać z tą sałatą. Oczywiście sprzedać tam, gdzie jest najdrożej. I najdrożej jest restauracja i kręgielnia Czerwony Marmur. I to jest bardzo dobrze, bo ja mam tam dla was jeszcze jedną niespodziankę przygotowaną, albo to jest pierwsza dla, właściwie dla was niespodzianka, bo to, że ładowałem tą sałatę, to to nie będzie raczej niespodzianka dla was. Więc sobie pojedziemy. O, tutaj słychać, jak wajchomat tutaj wajchuje.
Dobra. O, samochód jedzie. Bijem chyba W jakieś. Tutaj tych krzaków nasadziłem, nic nie widać. Dobra, jedziemy. E, mapkę musimy sobie włączyć. E, słuchajcie, odcineczek bez muzyczki. Myślę, że to już powoli się będzie robiło standardem z racji tego, że jeżeli gramy sobie z muzyczką, to e, mamy narzucone prawa autorskie, niestety, na niektóre piosenki i powiem wam, że to jest e, problem, ponieważ ograniczone zasięgi później mają filmy. Uuu, panie, chyba trochę za szybko się w ten, ten zakręt tutaj weszło. No dobra, mówiłem, że nie będę używał Super Strange'a, ale jednak będę używał Super Strange'a. Dobra, podnieś i teraz tak. Jakoś tutaj można było ten samochodzik by tutaj przewrócić, co? O, pięknie. Dobra, my sobie będziemy jechać powolutku, ale ja sobie tego Super Strange'a wyłączę oczywiście, żeby już tu się nic nie działo, żebym przypadkiem nie złapał. Fajnie ta sałata wygląda. Trochę nienaturalnie, że my ją tak długo trzymamy i nie sprzedajemy jej od razu. No ale niestety ceny nie było za dobrej, czasu nie było. Niech się tej sałaty trochę naprodukuje. Można by było ją do jakiejś chłodni wrzucić, ona wtedy by pewnie tuż trochę dłużej była. E, ale... O, tutaj mamy stop. Dobra, tutaj nic nie jedzie, kieruneczek sobie wrzucimy i już jesteśmy zaraz tutaj na miejscu. E, tą sałatę jakby się wrzuciło do jakiegoś tego, do jakiegoś, e, do jakiejś chłodni, to na pewno ona by troszeczkę dłużej tutaj wytrzymała. Dobra, i tutaj mamy sprzedaż. Na kierunku chyba jadę. Nie, wyłączył się kierunek. E, I tutaj mamy sprzedaż i tutaj, o, w ogóle mamy taką minigierkę, zobaczcie. To będzie powiedzmy jedna niespodzianka, ale to, o, tu weźmiemy sobie i rzucimy. No, parę kręgli zostało zbitych, ale one chyba się na wietrze tak bujają, że im tutaj, że tak powiem, dużo nie potrzeba. O, wszystkie się przewróciły. Tego jeszcze tutaj zbijemy. No i pryk, fajnie. Fajna taka minigierka w sumie, bo są takie różne smaczki tutaj przygotowane. Dobra, i teraz tu się powinno zacząć, o, sprzedawać. Dobra, to jak się sprzedaje, to ja się nie ruszę pojazdem. osiem tysięcy z tego. I teraz z tego powinno tu być trzynaście tysięcy chyba, bo tu było e, tysiąc litrów. No, jestem ciekaw ile. Dobra, jest. trzynaście czterysta i osiem, no to w sumie fajnie, to jest, e, to jest dwadzieścia jeden tysięcy ponad, więc to jest mega, mega tutaj fajny zarobeczek. Z tych kilku palet, szkoda, że tamte nie były, nie były pełne. No i dobra, i teraz słuchajcie o tej niespodziance, o której wam mówiłem, bo nie mamy cały czas tej jednej znajdźki i tą jedną znajdźkę znalazłem. Powiem że wam, że pobiegałem, poszukałem gdzieś tutaj i mówię, kurde, nie, no tutaj to już chyba byłem, bo tutaj taki rów, to na, po tych rowach biegałem, nie? A tutaj podbiegam, patrzę, a tutaj ostatni ciągniczek jest, nie? No i kurde, mówię, super, to mamy, mamy setkę, nie?
Proszę bardzo, udało ci się znaleźć wszystkie dziesięć ciągników, wróć do budynku gospodarczego i zajrzyj do piwnicy. Może coś uległo zmianie. No ale ja ten budynek sprzedałem. Dobra, cztery tysiące siedemset dwadzieścia za jedną znajdźkę, czterysta siedemdziesiąt dwa tysiące za e, dziesięć znajdziek, ale jeszcze powinno być chyba czterysta siedemdziesiąt dwa tysiące za sto znajdziek. Tak mi się wydawało przynajmniej, że tak będzie. Ale tu chyba coś się pomyliłem już. No ale dobre, dobre i te czterysta siedemdziesiąt dwa tysiące to i tak jest bardzo, bardzo dużo. Myślę, że teraz można o tym polu czterdzieści dwa, o którym mówiłem wcześniej, pomyśleć. Ale jeszcze sobie wracając, zajedziemy sobie w jedno miejsce, zobaczymy, czy, czy na pewno coś tam się... Nie no, to na pewno się już tam w tym sklepie wszystko pojawiło, no bo to była ostatnia. A osiągnięcie mi nie wyskoczyło chyba. A może wyskoczyło, a nie zauważyłem. Na Steamie osiągnięcie za dziesięć znajdziek. Za sto znajdziek, przepraszam. To jest chyba Steamowe osiągnięcie, albo... Chyba Steamowe. Nie pamiętam. Dobra, czekajcie. Market z zabawkami. Gdzieś był, nie? Ale gdzie? Tu chyba. Sklep z zabawkami był. Dobra, pokaż. E, tak. Jest agregat, jest przyczepa, jest ciągnik. U góry jest rozsiewacz, beczka, owca. Tutaj jest e, koń, krowa, świnia, kombajn. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No jest, jak mordę strzelił. dziesięć. Mi się wydaje, że powinno być tutaj jeszcze czterysta, czterysta siedemdziesiąt dwa tysiące za wszystkie znajdźki. Czy ja tu wywinę? Wywinę chyba. Ale może się pomyliłem. Może się pomyliłem, albo coś może nie, coś trzeba może jeszcze zrobić. Może w tej stodole, której ja nie mam, coś tam trzeba. Coś tam trzeba może zrobić. No nie wiem, nie wiem. Tutaj sobie wjedziemy tędy. No na polu jeszcze nam nic nie wyrosło. Możemy sobie troszeczkę przyspieszyć czas na na przykład pięć, żebyśmy coś tam się nam ta sałata produkowała, bo widzę, że teraz chyba nam się nic nie produkuje. No i musimy zobaczyć jak jajka, bo jajka też będzie trzeba, jajka też będzie trzeba wywieźć. Mhm. Na jajka mamy jeszcze niecałą paletę jedną i jeszcze tutaj powinna się zmieścić jedna, będzie sześć palet. No powiem wam, że jest sporo, bo nie, nie wyświetla tych palet. Co to jest? Czemu nie wyświetlasz palet? Dobra, nieważne, nie wyświetla palet. Burek jest fafik. Siemano. Usiądź, tak. Tutaj pogłaszcz fafika. Dobra, nakarmimy go, nie? Nasypiemy mu do miski. Dobra, niech ma. Dobra, i teraz sprawdzimy jeszcze sobie, słuchajcie, tutaj e, sałaty niby rzekomo jest czterysta sześćdziesiąt dwa litry, a jakbym sobie przyspieszył czas, to taki sobie zrobimy taki sobie zrobimy eksperymencik mały, żeby nam do pięciuset, słuchajcie, urosło.
I zobaczę, czy się dopiero pojawi paleta, jak będzie pięćset. Może tu się coś zbugowało, bo ta paleta się powinna pojawiać wcześniej i powinna się uzupełniać. A ona tutaj chyba dopiero się będzie pojawiała, jak będzie pięćset. No. No, to powiem wam, że jestem troszeczkę zdziwiony, że dopiero się pojawia, jak jest pięćset. Chociaż w sumie z drugiej strony, czy mi to w czymś przeszkadza? No nie, nie? No właśnie. Dobra, słuchajcie, teraz tak, pole. O, a tutaj już mamy coś zrobione. Tu jęczmień już rośnie. Wow, przyspieszyłem czas i już mamy posiany jęczmień. To w sumie nie byłoby takie złe, bo ja tutaj chciałem siać jęczmień albo pszenicę jeszcze teraz w tym, w tym właśnie wrześniu, październiku. Więc to już bym miał tutaj zrobione. Nie, no to fenomenalnie. Fenomenalnie, słuchajcie. Dobra, no to tu. osiemset trzydzieści siedem tysięcy. Drogo, ale milion nam jeszcze zostanie. Niecały. Dobra, kupujemy. No trzeba kupować, trzeba się rozwijać. Także dobra, należy do ciebie. Rośnie tu jęczmień. Wzrost oczywiście rośnie. Wzrost zbioru dziewięćdziesiąt osiem procent, więc bardzo fajnie. I chwasty rosną dopiero i będzie trzeba je usunąć chwastownikiem. No to powiem wam, że ja tutaj nie mam więcej pytań. Poza tym, żebyśmy sobie trochę przyozdobili. E, przyozdobilibyśmy sobie trochę to ten, e, że tak powiem, fyrtel. Szkoda, że tu koło tej rury. A nie, coś tam mogę posadzić. Dobra. Jeszcze jakieś kwiaty. Tutaj koło tej rury to bym tutaj coś posadził, nie? Tu i tak nie będziemy jeździć. No, o, czemu nie chcesz o, posadzić się? Dobra. Drzewa. Tu byśmy coś posadzili takiego i ewentualnie takiego. No to będzie taki zagajniczek, to raczej, raczej, raczej powiem wam, że no nie przewiduję tutaj robienia jakichś, e, nie wiem, tutaj tak pusto, nie? Na tym. Także coś tu trzeba pomyśleć. Jakieś tutaj takie krzaczorki posadzić. Tam się usunęły krzaczorki. Takie też nie za duże te krzaczory. A jakieś takie bym chciał trochę. O, większe. Coś tu byśmy posadzili. A tu można przy samej drodze sadzić. O. Dobra. Za znakiem. Znak zarośnięty będzie. Tutaj tak samo. O, tu. Bo nie takie puste są te przestrzenie, powiem wam, że totalnie, totalnie mi się nie podobają te przestrzenie, bo są takie, takie totalnie, totalnie puste, nie? Tu możemy sobie posadzić drzewo. Na przykład taką mirabelkę. Ale tutaj możemy też posadzić taką większe trochę drzewo. Albo nawet jeszcze większe możemy posadzić też gdzieś tutaj. Żeby tutaj tak trochę urozmaicić ten krajobraz.
Trochę urozmaicimy, troszeczkę coś tam, coś tam się pojawią, jakieś krzaczorki. To będzie, będzie, będzie sympatycznie. Dobra, tutaj powiedzmy, że nie możemy przed tym znakiem za dużo sadzić, więc tam sobie coś posadzimy. Ole, ale wielkie drzewo. Ej, ale mega wielkie drzewo jest. Dobra, w sumie spoko. Dobra, to tutaj, nie? Ale tutaj od tej strony też bym coś posadził, nie? Tutaj bym coś posadził. W ogóle szkoda, że mi za to pieniądze kroi. To kurczę, takie, takie te to powinny być, powinny być za darmo. E, no ale jak to mówią, co pan zrobisz, jak nic pan nie zrobisz. E, tutaj nie mogę takiego dużego drzewa, więc posadzę tam trzy mniejsze, bo tu jakiś znak jest. Mm, rośliny jakieś też tutaj się posadzi coś. Tam to, co za blisko oczywiście posadziliśmy, to będzie trzeba usunąć. E, ale ja nie lubię, jak jest tak tutaj pusto. Tym bardziej tutaj, kurde, na zakręcie gdzieś tutaj. Tutaj jakieś tam kwiaty. Coś tam większego, jakieś drzewo. Kurde, to to jest za wielkie to drzewo. To takie jest nawet wielkie, nie? Ale takie myślę, że już jest, już jest spoko, nie? Raczej, raczej też jakieś tam liściaste te drzewa będę sadził, a nie jakieś tam takie... Nie wiem, tak przed zakrętem? Może być coś tam rosnąć. Śniegu nie będzie nawiewało może aż tak dużo. Te, te to są ogromne, ogromniaste te drzewa. Mogły, mogliby jakiegoś moda wypuścić, wiecie z czym, żeby troszeczkę jakichś właśnie dodatkowych roślin było. No ale tutaj muszę jakieś drzewo posadzić. O, te są fajne, te są takie nie za duże. Pomiędzy nimi gdzieś tam takie posadzę. Tutaj gdzieś takie tam w narożniku. Nie, no kurde, w narożniku nie mogę takiego posadzić. Rośliny tutaj gdzieś tam. O. Tutaj w koło tam studzienki gdzieś tam, nie? Coś tam niech też rośnie. O. I tu przy drzewie też możemy jakieś tam coś posadzić, nie? Ogólnie. Więc żeby tam coś sobie rosło. Taki alar żywopłot z tych roślin. Dobra. Lubię takie upiększanie, powiem wam. Eee...
Dobra, jakieś tam trawy. A, coś tam usunąłem, dobra. Jakieś tam takie pojedyncze. Ja bym tu jeszcze jakieś może oczko wodne wstawił albo coś. Tu. To mogę przy samej drodze sadzić, a tam przy tamtej nie mogę. Więcej tych kwiatów bym wrzucił, jakichś tam kolorowych właśnie bardziej. I tutaj w ogóle też przy tym, nie? Tu bym posadził coś. W ogóle można by było tak zrobić, żeby te rośliny to się w ogóle zmieniały same. Tutaj zarośnięte takie, o tutaj fajny taki zagajniczek i tu bym jeszcze drzewko wpierdolił. Znaczy wiecie co bym zrobił, nie? Wstawił oczywiście. O. No bo tu bardzo blisko, bo tu studzienka pękła, bo tu korzenie przerosły. I dlatego ten, to drzewo tak pękło, nie? I tu bym jakieś takie wielkie wpieprzył. O, takie nawet jeszcze większe bym tu wpieprzył. To w ogóle to jest mój teren, ale ja nie wiem dokąd on jest. Aha, bo ja tu mam, a tu za drogą też mam? Ja już nie wiem nawet gdzie ja mam. Hmm. Takie dziś były ogromne te drzewa, o tu. To nie jest akurat ogromne, ale... Nie no, kurde, powiem wam, że odcineczek e, mamy z upiększania terenu. I ja tutaj na pewno jeszcze z tym upiększaniem to się będę bawił, bo tu jest jeszcze zdecydowanie za mało. Bo tu jest za dużo otwartych przestrzeni, ja to nie lubię takich otwartych aż dużych przestrzeni. A tu się krzaczory jakieś powstawia, coś się porobi. Tu kwiata jakiegoś. E, to ja się tu jeszcze będę bawił, a bawił na pewno. O, tutaj, tutaj takiego na przykład. Tu jeszcze takiego, takiego. No, powiem wam, że to już zaczyna tutaj wyglądać lepiej. Tutaj jeszcze też bym jakiegoś tutaj krzaczora wstawki wstawił. No. E, powiem wam, że to lepiej wygląda. Taki jest ten krajobraz może bardziej naturalny, może mało amerykański. O, to jest plus taki, że czasami jak się za dużo postawi jednego, to yy, później można to wyrównać. Nie, no powiem wam, że dużo lepiej to wygląda. Dużo lepiej to wygląda. Jest taki ten, ja bym tam jeszcze więcej większych drzew wstawił. Jakąś tutaj, kurde, duże drzewo bym tu postawił. Serio, naprawdę. Żeby to, żeby to jakoś tak wyglądało, nie? Tym bardziej jeszcze jesień. Kasy idzie trochę, bo wydałem chyba z dwieście tysięcy na to.
Ale zupełnie tutaj te pole teraz jak się tu będzie wjeżdżało i tu się, tu oczywiście będziemy do, doorzemy sobie tutaj ciasno, to kurde, to to pole zupełnie będzie miało inny, inny taki niż tutaj, nie? Tutaj takie otwarte te przestrzenie, a tutaj troszeczkę tak ciaśniej będzie. Kurczę, no naprawdę powiem wam, że fajny widoczek, ja lubię takie tutaj i muszę poszukać jakichś dodatkowych drzew, żeby coś tutaj więcej podziałać. Jeszcze jak tu sarny jakieś będą biegały, no to po prostu będzie, będzie po prostu miód, nie? Taki, taki wiecie, cukiereczek na torcie. Słuchajcie, kochani, tym pięknym widoczkiem ja wam bardzo dziękuję za ten odcineczek. Pamiętajcie zostawić subskrypcję, zostawić łapeczkę oraz komentarz. Dziękuję wam za to, że oglądaliście do końca. Kto dotrwał, w następnym odcineczku na pewno zajmiemy się tutaj chwastami na tym polu, przewiniemy sobie do października, zobaczymy, co się będzie działo. No i będziemy się zajmować robieniem łąki właśnie po drugiej stronie. Po drugiej stronie tamtych drzew naprzeciwko, tam się zajmiemy robieniem łąki, czyli założymy, posiejemy trawkę i będzie dla naszych owieczek tutaj naprawdę, naprawdę fajny zbiór tej trawy i dosyć myślę, że na początek wystarczy, a jak nie, to później będziemy reagować, dokupimy jakieś tam jeszcze dodatkowe pole i będziemy się bawili. A tymczasem dzięki, do zobaczenia i cześć!